Cześć, dzisiaj będzie... Zaś to samo. Dzisiaj będzie odcinek z serii Wbijamy 25. rangę. Mam już Colta i będzie opening star dropów, bo jeszcze dzisiaj ich nie wykorzystałem. Oczywiście zachęcam do subskrybowania, ale jak wam się podoba, jak się nie podoba, to po co subskrybować? Także żeby zostawić łapkę w górę, a teraz zaczynamy. Dziękuję oczywiście, że przygoniliśmy Pawła. No to chyba to był najszybszy mecz w moim życiu. Dziękuję, że przygoniliśmy Pawła. Teraz mnie lepiej słuchaj, bo wcześniej miałem słuchawki na kablu z mikrofonem. Ten mikrofon trochę przerywał. Ale ten, mam teraz je na Bluetooth i ten mikrofon jest dobry. Bo ten mikrofon jest dobry, bo to są też dobre słuchawki. I nie wiem. I też muszę napisać, jaki jest wasz ulubiony tryb. A wtedy postaram się przypiąć serduszko. Na przykład moim to jest albo jakiś knockout, albo solo. Bo raczej solo, bo ja inne tryby nie gram. No może rankingowe, jak mi się chce wbić ten, jakiś golda czy innego. Ja też muszę napisać, jaki jest wasz ulubiony zadymiarz, a jaki najgorszy. I też powiem wam w piątek, jaka będzie następna gra. Bo nie skończy się na Brawl Stars, później jeszcze będzie inna i jeszcze później też będzie inna. Ale na pewno pierwsza nie będzie Stumble Guys, to wam mogę potwierdzić. I też możecie napisać, co wam wydropło z legendarnego Stardropa z karnetu, albo czy jeszcze wbijacie. Nie wiem. Ja wymyśliłem specjal. Jak wbijecie 30 subskrypcji, to postaram się zrobić konto na TikToku. Nie wiem, czy coś z tego wyjdzie. I teraz mamy taki mały opening Star Dropa. A ja teraz go telefon schowam, kliknę i nie wiem, co tam będzie. I uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery. Epic. Całkiem dobrze i... Ach, kurde. No dobra. Jak pierwsza wygrana, czyli jeszcze 4 mecze, bo wcześniej przegrałem.
Możecie napisać, czy macie 25 rangę, albo tą 24. Albo czy macie w planach ją wbić. Ja robię serię, więc no, możecie się domyśleć. Być może. No, trzy mecze. Ej, możecie też napisać, co wam wypadło z 7 megaboxów i 42 star dropów. Możecie napisać. I tu wam zrobię taki mały ranking najgorszych skinów. Sorry, najgorszych hiperdoładowań. Na piątym miejscu jest hiperdoładowanie. Nie, do Barleya ono no, praktycznie nic nie robi. Później jest do... Później, w sumie nawet nie wiem, do kogo może być. Do jakie może być czwarte najgorsze hiperdoładowanie? Dobra, dam może do Sandy, bo w sumie nawet nie wiem, co ona robi. Później jest Edgar, bo w sumie nawet nie wiem, co robi. I teraz czwarte to jest... Drugie to niech... Drugie to dam tutaj... Hiperdoładowanie do Charlie. A na pierwszym miejscu najgorsze hiperdoładowanie będzie do Pearl. Tak, ma hiperdoładowanie, ale to jest takie coś, że kiedy używa ulta, to ten ult zostaje. Jak ktoś w niego wejdzie, to zadaje mały damage. I on jest wtedy bez sensu. A do Charlie jest takie, że jak użyje ulta na kimś, to wokół niego się pojawiają trzy pająki, które da się bardzo łatwo zabić. I też na miejscu pierwszym zastanawiałam się, czy dać Pearl, czy Charlie, ale ostatecznie dałem Pearla, bo w sumie nie ma takiej, bo nawet nie ma takiego gadżeta, co daje. Ale przynajmniej jego super atak zadaje duże obrażenia, a Charlie nic.
No to teraz chyba został jeszcze... I teraz jeszcze został jeden mecz, czego co wiem. Ten film już... Zobaczę, ile trwa, bo jeszcze nie wiem. 6 minut, a to zrobię dwa mecze, jak 6 minut. Ja się boję uzyskam pucharków. Bo ja na tych filmach często przegrywam. Nie wiem nawet skąd ja umiem grać, bo 20 ranga się sama nie wbiła. Ale też możecie napisać, jaka jest wasza najwyższa. Moja to jest 24, bo jeszcze nie wbijałem 25, bo to jest na Shelly, a ciągle Shelly przegrywam. Nie wiem dlaczego. Tutaj wam teraz zrobię ranking najgorszych skinów. Pierwszy, najgorszy. I tu teraz będą trzy skiny. Pierwszy, trzeci najgorszy skinek to jest Zła Królowa Pam. Bo w sumie on jest gorszy niż ten. Ja wam może pokażę. Ten skin jest gorszy niż ten skin, a ten jest na bardzo ładny. Drugi najgorszy skinek jest... Do kogo? Może plażować Brock, bo w sumie nawet nie wiem, kogo tu dać, ale jak już popatrzyłam, to niech on tutaj będzie. A pierwszy, najgorszy skin to jest do Mortisa. Możecie zgadnąć, który. Oczywiście, że ten. A najlepszy skin moim zdaniem to jest złoty Mecha Bo, bo nawet mi się podoba. Drugi to jest... Mi się wydaje, że ten z kontrol... że Larry robi kontrolerzy, a najlepszy skin moim zdaniem to jest ten błąd Rally. To jest błąd Larry and Rowie. Co, że tak mówię, ale jeszcze ja miałem tylko ładnie wymawiać tego wyrazu. A dobra, nie wiem, jak to powiedzieć nawet. Ty, 2 HP miałem!
I tutaj by był chyba dzisiaj. I to byłby na dzisiaj ostatni mecz, nawet jak wygramy, bo ten film już prawie 10 minut trwa. I moim zdaniem najlepsze. I teraz robię ranking najlepszych hiperdoładowań. Na czwartym miejscu, na trzecim miejscu będzie hiperdoładowanie do. Chyba nawet nie wiem kogo, jak zacząć ten ranking. Dobra, dam do Shelly, bo w sumie daje nawet, bo daje duże damage. Później będzie hiperdoładowanie do Broka, bo wypuszcza mnóstwo rakiet. I one w miarę zadają. A najlepszy hiperdoładowanie się możecie domyślić, do kogo to jest? Frank. Wiecie, jak on ma dobre to hiperdoładowanie? I to by było już na tyle. A oczywiście zachęcam do subskrybowania. To by było w dzisiejszym odcinku na tyle. Trzymajcie się.